Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym nowym odcinku, a dzisiaj ze mną bohater z Jersey, Jersey Royals Potato. Zapraszam. Jersey Royal to wyjątkowe ziemniaki pieczołowicie wytwarzane i starannie uprawiane na wyspie Jersey od końca dziewiętnastego wieku. Sama wyspa jest optymalna do uprawy ziemniaków, a jej umiarkowany mikroklimat, gleba i środowisko stwarzają idealne warunki do upraw. Gleba na Jersey jest lekka i dobrze osuszona, a wielu rolników nadal wykorzystuje wodorosty zbierane z plaży Jersey jako naturalny nawóz. Jersey ma jedne z najpotężniejszych przypływów na świecie, a silny ruch morza osadza duże ilości wodorostów na brzegu. Ziemniaki sadzi się od stycznia do kwietnia, a zbiory trwają od końca marca do lipca. Szczyt sezonu przypada na maj, kiedy dziennie można wyeksportować do tysiąca pięciuset ton Royals. Ziemniaki sadzone na zboczach są zbierane ręcznie, a kombajny są używane tylko i wyłącznie na późniejszych, takich bardziej płaskich polach. Nazwa Jersey Royal jest zastrzeżona dla Jersey. Korzysta z unijnego prawa ochrony nazwy. I to jest właśnie jedno z takich pól, wielu pól w Jersey, pole ziemniaków, ale specjalnej odmiany Jersey Royals. Takie małe ziemniaczki fantastycznie smakują. No, ta odmiana jest, e, tylko i wyłącznie hodowana właśnie tutaj w Jersey. Tylko oni mogą posługiwać się nazwą Jersey Royals. Tu jest tego pełno i to jest jedno z, tak jak powiedziałem, wielu, wielu pól, które znajdują się tutaj na Jersey. Kiedy się jedzie drogami po lewej, po prawej, wspaniałe, wspaniałe pola. Czasami przykryte taką folią, czasami wyglądają tak. No, malutkie, fajne ziemniaczki. Cudo! Fajna budka. Jedna z wielu takich budek stojących przy drodze w Jersey. A co tu można kupić? Fresh Jersey Royals, czyli świeże ziemniaki Jersey, e, Royals. E, no ale jak je kupić, skoro tutaj nikogo, nikogo nie ma? No jak, jak to się kupuje? Bardzo prosto. Podjeżdżamy, wysiadamy z samochodu, podchodzimy, sprawdzamy. Taka torebka to jest siedemset pięćdziesiąt gram i kosztuje trzy funty. Tu jest skrzyneczka, wrzucamy pieniądze, bierzemy, e, naszą torebkę z ziemniakami. Jesteśmy szczęśliwi, bo posiadamy Fresh Jersey Royals Potato.
Czy może być coś piękniejszego? No nie. Oni sobie tu ufają, jest, jest, jest fajnie, no, stoją te torebki. E, przy mnie też było jedno małżeństwo, które podjechało, wzięło, zapłaciło, pojechało. Proste. E, w Polsce raczej by się to nie przyjęło, bo podejrzewam, że ta skrzynka również zostałaby wyrwana, jak nie cała budka, no i te ziemniaki by zniknęły. E, tutaj jest to powszechne, po prostu nikt nie stoi, e, jest skrzyneczka, e, wrzucasz i tyle. I tyle. No może być coś prostszego. E, już Wam pokazuję, jak to działa. Można wrzucić trzy funty, a można e, zdonatować to w formie większej. Ja tu daję pięć funtów. Proszę bardzo. I moje Jersey Royals zabieram ze sobą. A jak wyglądają te cudeńka? Już Wam pokazuję. To są właśnie ziemniaki Jersey Royals. Jak je przygotować? Bardzo prosto. Oczywiście ich nie obieramy, tylko i wyłącznie pod wodą je myjemy i ściągamy pozostałość ziemi, która została na e, naszych ziemniakach. I to wszystko. Potem do solonej, zimnej wody i gotujemy jak zwykłe ziemniaki. Gdzieś jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Delikatnie. Dlaczego? Ponieważ potem na patelni będzie działa się magia. A więc tak, Jersey Royals już są umyte. Ja przygotowałem garnek z wodą. Dodaję odrobinę soli i ziemniaki lądują w wodzie. Niech się zagotują. Ja tu daję czas jakiś dwudziestu minut. Ziemniaczki mamy ugotowane. Są idealne, fantastyczne. Teraz e, jakie będziemy podawać? Użyjemy również masła z Jersey, właśnie tego, e, o którym już też mówiłem. W Jersey bardzo popularne są właśnie te ziemniaki z masełkiem. Masełko delikatnie e, na patelni rozpuszczone, obtoczone są w tym jeszcze ciepłe ziemniaki i odrobina zieleninki. Ja mam akurat szczypiorek, może być pietruszka. Dowolnie. Co lubicie. Tyle szczypiorku nam wystarczy. Słuchajcie, te masło tak pięknie pachnie.
Ja rozumiem, że mamy te swoje osiemdziesięcio dwu czy trzy procentowe masła w sklepach. Z tym w ogóle niech nie startuje, bo przegra. Nie bójmy się dać tego masełka. One są rewelacyjne, rewelacyjne. Jak widzicie, patelnia jest delikatnie tylko ciepła i to się wszystko tutaj rozpuszcza. I ja teraz dodaję ziemniaki i odrobinę jeszcze podgrzewam, ale dosłownie na mocy kuchenki dwójka. To wszystko. Chwilę. Tylko chwilę. No i słuchajcie, najważniejszy moment. Trzeba spróbować. Hmm. Ja wiem, jak to smakuje, bo to są moje ulubione ziemniaki z Jersey. No ale muszę, muszę. Muszę i chcę. Wymiękam. Przy tym smaku wymiękam. Wspaniałej jakości masło. Wspaniałej jakości ziemniaki. Zajebistej jakości potrawa. Uwielbiam. Mm. Podobał Wam się ten odcinek? Mi tak. I smakował rewelacyjnie. Jeżeli Wam się spodobało, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał, o ile jeszcze tego nie robicie, i kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Mi nie zostaje już nic innego, jak polecić Wam znaleźć Jersey Royals i spróbować. Życzę Wam smacznego i do następnego.